Gimnazjum numer czterdzieści siedem przy Zespole Szkół Ogólnokształcących numer trzy. To tutaj, jak we wszystkich bydgoskich gimnazjach, trwa właśnie egzamin gimnazjalistów, część humanistyczna. Sprawdzimy, jak im poszło. Jak, jak egzamin? Trudny czy łatwy?
W miarę łatwe, chociaż niektóre pytania mogły zaskoczyć.
Które?
Y, Na przykład o parę y, postaci z, y, z historii Polski. Na przykład Tadeusza Kościuszkę, y, Józefa Piłsudskiego.
Egzamin gimnazjalny nie należał do najtrudniejszych, ale było bardzo dużo pytań z historii w porównaniu do egzaminów próbnych. Do napisania było podanie i rozprawka. Podanie, no, wyszło mi nie najgorzej. Mam taką nadzieję przynajmniej. Zresztą jak cały egzamin.
Było dwadzieścia pytań zamkniętych i kilka otwartych. No i był bardzo trudny test, było dużo y, pytań z historii, ale łatwe były z hymnu polskiego. A tak to się jutro mniej stresuję, gdyż ponieważ y, jutro jest matematyka, a jestem lepsza z matmy i z przedmiotów ścisłych.
Egzamin był dosyć łatwy, nie było żadnych zaskakujących pytań. Myślałem, spodziewałem się, że będzie coś trudniejszego, no ale okazało się, że nie było dużych problemów.
Na początku strasznie się denerwowałam, bo to wiadomo, to jest od tego egzaminu zależy dużo, bo to czy dostanę się do wymarzonego liceum, dużo punktów chciałam zdobyć, ale chyba nie poszło mi tak źle, bo potem się skupiłam, była cisza na sali, wszystko było wytłumaczone, więc myślę, że dobrze mi poszło.
Ale było dużo historii.
Dużo.
Naprawdę dużo. Aż mnie to zaskoczyło. Ja się uczyłam na sprawdzian w niedzielę, którego jednak nie było w poniedziałek. I no, pomogło mi to. A no właśnie, ja się nie uczyłam i nie byłam pewna. Właśnie ja się, ja się uczyłam i jestem wdzięczna sobie.
Jeśli ktoś się interesuje historią własnego kraju, to miał bardzo łatwy egzamin.
To znaczy, yy, spowie- spo- spodziewałam się takiego testu. Było dużo historii, yy, przez to trzeba było pamiętać dużo dat, ale ogólnie test był przyjemny, nie był jakiś, yy, rozprawka, na przykład temat był dosyć prosty, tak więc ogólnie podobało mi się, jestem z siebie zadowolona.